Witam mili Państwo, dzień dobry. Byłem w sklepie na zakupach. Stwierdziłem, że pojadę na Góry Szymona, ale nie na długi spacer, na jakiś krótki. Ewentualnie siąść na ławeczce, popatrzeć i, i posiedzieć i, i wrócić, jak to się mówi. Humor mam bardzo wisielczy. Kochani, no takie tak w życiu czasami bywa, nie? Każdy z nas ma coś tam, coś tam. Na złomka mam pieniążki pełne już. Czekam, umówiłem się z panem, który akurat ma syna w Górze Kalwarii i tym samochodem przyjedzie do Góry Kalwarii i jeżeli dojdzie, jak to się mówi, do, to podpiszemy umowę i w ogóle, no bo wiecie, no z opowieści i ze zdjęć to jeszcze jest nie wszystko, póki samemu nie dotkniesz czegoś, nie sprawdzisz, to, to nie jesteś pewien na sto procent co i jak. Pan mówi, że jest czysty, nie ma rdzy, progi w porządku, no ale ja muszę to dotknąć po prostu i się przekonać. Poza tym jeszcze jest drugi, druga sprawa. Sprawdzić, czy silnik jest suchy. Też to są najważniejsze rzeczy, bym, bym powiedział. No i są takie miejsca, gdzie można sprawdzić, czy był samochód, no powiedzmy, gdzieś puknięty. Można się zorientować, nie muszę fachowości, a przy okazji numer można w centralnym rejestrze za darmo sprawdzić. Tam się trzeba trochę tylko nagimnastykować w internecie. No, w każdym bądź razie chyba W I N mam, to mogę sprawdzić. I tak wiecie, no po prostu, no, no, Boże kochany, to jest osiem tysięcy. To jest, nie wiem jak dla kogo, dla mnie bardzo duża kupa pieniędzy dosłownie. Muszę, tak wyszło, że przez trzy lata będę spłacał im, bankowi. No zarobią na mnie i to nieźle, bo przeliczyłem, no ale trudno, takie życie jest. Muszę sobie poradzić. Jak gdzieś jakieś pieniądze się trafią, to dorzucę, zawsze pomniejszę to, tą sprawę, że tak powiem. Aczkolwiek, aczkolwiek No, jednak z rodziny ktoś użyczył pozostałą część, że tak powiem, bez procentu, bez niczego. Jak sprze- sprzedam w momencie tego obecnego Peugeotika, no to pieniążki oddam to, co jest, jak to się mówi, i, i będzie ok. W każdym bądź razie, no, jest to dużo. Już się zacząłem, słuchajcie, mili Państwo, rozglądać, jak, jak go właśnie wyposażyć. No, moje, moje zainteresowanie pewnym tematem jest nadal na poważnie. Muszę po prostu z prognozy pogody skorzystać, zobaczyć samemu jak to i w ogóle. Kiedy na Bałtyk wchodzą jakieś małe sztormy, et cetera, wtedy po prostu, no, jak to się mówi, dupę w, w troki i, znaczy się nie, w troki, nie w troki, znaczy się to mawia, przepraszam. I trzeba jechać, i trzeba jechać i dwa, trzy dni, no nie wiem, no, w zależności ile, no, przygotować się, wyjść, a samochód musi być przygotowany do tak zwanego kempingowego pobytu. Widziałem wersję Opla Combo i na filmach YouTube polskich, jak również zagranicznych. Bardzo fajnie rozwiązane naprawdę. Znaczy się elektrowni na razie nie będę miał, bo wiadomo, że to trzeba pieniążki. Ale to Webasto nowe chińskie kupię, nie ma problemu. Kupię i będę miał, jak to się mówi, w razie czego. Natomiast takie tam drewniane, powiedzmy, czyli szafeczka, tam inne tam pierdółki, a co tutaj jest, drogę robią, że nie można będzie, chociaż nie no, jadą. Albo kanalizację. Jak zwykle tutaj. A, kanalizacja. Pewnie coś walnęło. Ciepło się zrobiło, ruch się zrobił. I młodzież, i dorośli. No i sobie zrobię, żeby mieć na wypad, bo na hotel człowieka nie stać, bo przecież w tej chwili hotel gdzieś tam w rejonie, powiedzmy, między Stogami a Krynicą, to minimum dwieście złotych za dobę. Dziękuję, do widzenia. Uuu. Wiekowe dziewczyny na spacer wyszły, albo na podryw, haj. <laughs> Dobra, tu sobie staniemy.
Tu sobie, mili Państwo, staniemy. Dobra. Fiu, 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 fiu. Nie ma na razie żadnych samochodów, to, to mogę na chwilę i tak wziąć. No, ja wiem, może i dla was się ogoliłem w sumie. Ja nie lubię często długo chodzić e, nieogolony, bo, bo zaraz się źle czuję, że tak powiem. Się ogoliwszy, pojechałem do sklepu, kupiłem zakupy takie już rodzinne, większe. Na karteczkę dali, co trzeba kupić. No i stwierdziłem, że przejadę się tutaj. Tylko że tak, ciśnienie atmosferyczne dzisiaj jest tysiąc dwadzieścia trzy hektopaskale. Dla mnie to już jest źle. Organizm źle reaguje. sto trzydzieści cztery przez czterdzieści sześć przez pięćdziesiąt jeden. No to wiem, ciśnieniem jest sto trzydzieści cztery. Puls jest pięćdziesiąt jeden, tylko to czterdzieści sześć jest nieciekawe. Coś tam, coś tam grozi, hipo, tam coś tego, no nie, nie żartujemy. Idę się przejść po prostu, może rozruszać jakoś coś takiego, no bo człowiek ciągle, jak to się mówi, siedzi, stoi, o i tyle. Idę się przejść. Mam nadzieję, że powinienem się poczuć troszkę lepiej. Co chciałem powiedzieć? No, no i czekam po prostu. Dzisiaj ja zadzwonię później, a może teraz nie, ale później do tego pana się tam podpytam, czy się nic nie zmieniło. No i wtedy będę już pewny, bo, bo wiecie, może się zmienić, bo ogłoszenie ściągnął z ogłoszeń, wszędzie nigdzie nie ma. No, mógł się ktoś trafić i od ręki, jak to się mówi, i tyle. Także wolę się zapytać, bo wtedy trzeba szukać coś innego, no. No i to tak jest. Na razie póki co pozdrawiam was serdecznie, mili Państwo. Miłego dzionka życzę. Popołudnia już, bo to już jest trzynasta. Ja idę na skromny mały spacerek. Gdzieś jakieś prace są.